Cześć moi drodzy, bardzo mi miło Was widzieć dzisiaj na moim kanale, tym bardziej, że dzisiaj odcinek zagraniczny. <laughs> Zagraniczny oczywiście, będę dzisiaj mówić o serialu, który podbił Polskę, szczególnie w latach dziewięćdziesiątych był to jeden z najpopularniejszych seriali emitowany w telewizji Polsat, Świat według Bundych. Kto dzisiaj powie, że nie widział e, nigdy tego serialu w telewizji, ten musiałby się chyba od razu przyznać, że w latach dziewięćdziesiątych użytkownikiem telewizji nie był, bo jednak emitowano go na potęgę. Było to już co prawda kilka lat po tej emisji w Stanach, natomiast w ogóle nam to nie przeszkadzało. Do tego stopnia, że w pewnym momencie twórcy w telewizji Polsat doszli do wniosku, że trzeba zrobić polski odpowiednik i tak powstał Świat według Kiepskich, który oczywiście był bardzo do polskich realiów dostosowany, ale o tym jeszcze trochę wspomnę. A oczywiście Alem Bundym był Ed O'Neill, aktor, który przez Ala później miał nie najlepiej w życiu. Jak się domyślacie, wpadł w szufladę, długo nie mógł z niej wyjść. Były nawet zabawne przypadki z tym związane. Ale w pewnym momencie stał się milionerem za sprawą tej właśnie roli. Tym bardziej, że nie zawsze finansowo u niego było tak dobrze i marzył czasem tylko jak o nierealnym śnie o tym, że kiedyś zamieszka w takiej willi, na jaką sobie później mógł pozwolić. Czy odbiła mu sodówka, czy wywrócił życie do góry nogami, a może wręcz przeciwnie? Jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądało jego życie, a także co dzisiaj u niego słychać, no i jak wygląda dziś Al Bundy i co porabia, to oczywiście musicie poświęcić troszeczkę czasu, posłuchać mnie przez jakiś czas, a ja wszystko Wam zdradzę. Umowa? No to się bardzo cieszę. Do zobaczenia w takim razie pod koniec odcinka. Ed O'Neill przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w Youngstown, w miasteczku w Ohio. Było to miasteczko robotnicze, głównie ludzie utrzymywali się tam z tego, że pracowali w miejscowej hucie. I właśnie tak też wyglądało życie chłopca. Był najstarszy z rodzeństwa, urodził się w rodzinie Irlandczyków, katolików, bardzo tradycyjnych ludzi, którzy właśnie utrzymywali się również z pracy w tej hucie. A dokładnie tata, bo mama zajmowała się głównie domem i dziećmi, ale była też pracowniczką społeczną. Natomiast ojciec głównie pracował w hucie, ale były też okresy, kiedy po prostu z niej wylatywał, bo z pracą nie było mu do końca po drodze. Pracował też jako kierowca ciężarówek, no i oczywiście przebywał na bezrobociu przez jakiś czas w swoim życiu. A to wszystko składa nam się na obraz rodziny, która raczej ciężko ma w życiu. Słabo wychodzi im wiązanie końca z końcem. Po latach Ed przyznał zresztą, że jego rodzina starała się należeć do klasy średniej, ale tak naprawdę właściwie do niej tylko aspirowała. Gdzie nie ma pieniędzy, tam często pojawiają się kłótnie, rodzice bardzo często się o pieniądze kłócili. Mieszkanie, w którym wychowywały się dzieci, jak określał sam aktor, było obskurne.
I to właśnie wtedy też przyszły aktor, nastolatek, podróżował sobie po mieście, uwielbiał chodzić do bogatszych części miasta, tam gdzie mieszkali bogatsi ludzie, mieli piękne domy. On zawsze myślał, że chciałby w takim mieszkać, ale czy będzie go na to stać? No to, co widział w domu, wskazywało, że raczej nie. Chociaż marzenia miał zawsze i były to marzenia, które mogły go do tego doprowadzić. Grał w futbol, był w tym dobry, wiązał z futbolem naprawdę swoje nadzieje na przyszłość. Jednocześnie w szkole, też kiedy tylko mógł występować w różnego rodzaju przedstawieniach, to nie szczędził sobie tej przyjemności i pojawiał się wszędzie jako ochotnik. Jednak kiedy przyszła szansa na studia, nie do końca ją wykorzystał. Właśnie dzięki stypendium sportowemu otrzymał szansę studiowania. Wybrał historię, ale wtedy też był młody, <laughs> gniewny. Nie do końca chciało mu się siedzieć na wykładach. Dużo bardziej interesujące były imprezy. Kiedy studia nie wypaliły, wrócił do rodzinnej miejscowości, zatrudniając się w knajpie. Ale ponieważ knajpa mieściła się na kampusie studenckim, to miał on dostęp do tych studenckich inicjatyw i nadal starał się uczestniczyć we wszystkim, co działo się wokół teatru i występów właśnie. Wtedy to pomyślał, że on występuje, wszyscy go chwalą, może trzeba w to pójść, tą drogą spróbować osiągnąć swój wymarzony sukces. Postawił wszystko na jedną kartę i postanowił, że w sumie nic go w rodzinnej miejscowości nie trzyma, pojechał więc tam, gdzie wykluwa się naprawdę wiele talentów. Mowa o Nowym Jorku. Nie miałem nic do stracenia, miałem prawie trzydzieści lat, mieszkałem w rodzinnym miasteczku i zarabiałem grosze. Sprzedałem samochód, spakowałem kilka ciuchów, wsiadłem do autobusu do Nowego Jorku. I oczywiście brzmi to niesamowicie, ale jak wiecie już z moich opowieści, początki łatwe nie były. Z czegoś trzeba było żyć, więc przyszły aktor zatrudnił się jako kelner. Chodził na castingi i przesłuchania, ale te nie przynosiły żadnego rezultatu. W pewnym momencie jednak został zatrudniony i zaczęto go brać pod uwagę przy spektaklach wystawianych na Broadwayu. A Broadway brzmi dumnie. To właśnie tam podczas jednego ze spektakli zobaczyła go odpowiednia osoba, która zaproponowała mu coś, co było już przełomem w jego karierze. Jeden z reżyserów dał mu pierwszą rolę. Aktor zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w filmie Zadanie specjalne u boku Ala Pacino. To właśnie ta rola, a także rola w produkcji Psy wojny sprawiła, że zaczął występować gościnnie w serialach, między innymi Miami Vice. Mimo wszystko, mimo to, że zaczął grywać w serialach i filmach, nadal grywał w teatrze. I bardzo dobrze zrobił, bo to teatr zawsze był dla niego przepustką do nowych rzeczy i w tym przypadku było tak samo. Również kiedy występował w jednym ze spektakli, wypatrzył go agent stacji Fox, który zdecydował się zaprosić go na przesłuchanie do nowo powstającego sitcomu Świat według Bundych. Założenie było proste. Serial miał opowiadać o dysfunkcyjnej rodzinie z Chicago.
Rodzinie, która, no właśnie, pretenduje do bycia klasą średnią, ale do końca nie jest. Tutaj właśnie chciałam Wam powiedzieć o tych różnicach, bo kiedy serial Świat według Bundych odniósł taki sukces w Polsce, to stwierdzono, że trzeba zrobić Świat według Kiepskich na tej samej zasadzie, że to się świetnie przyjmie. To był dobry pomysł, natomiast bardzo upolszczono tę wersję, bo w Stanach za nieudacznika uważano osobę, która sprzedaje buty w sklepie obuwniczym. U nas, broń Boże, nikt tak, takiego zawodu nie postrzega. U nas trzeba było odwrócić sytuację i tak jak w serialu Świat według Bundych Peggy siedziała na kanapie, tak u nas Ferdek siedział na kanapie, a żona na niego pracowała jako pielęgniarka. Wybrano więc zawód ciężki, trudny, taki, do którego na pewno trzeba mieć powołanie i postawiono na tę siłę kontrastów jednak. Ale zanim aktor zdecydował się na przyjęcie tej roli, miał dużą zagwozdkę. Z jakiego powodu? Z tego, że mówiono mu, gdzie pójdziesz do takiego sitcomu o dysfunkcyjnej rodzinie, jakieś pierdoły, gdzie ty grasz na Broadwayu. Nie zniżaj się, utrzymuj poziom, graj sztukę. Ale Ed pomyślał sobie, że ma trzydzieści dwa lata, na razie rozpoznawalność jest mierna, pieniędzy nie ma za dużo, no i kto mu broni jednocześnie grać sztukę, ale również i swego rodzaju chałturkę. Przemawiało do niego, nie ukrywajmy, także wynagrodzenie, które mu zaproponowano. dziesięć tysięcy dolarów za odcinek już przy pierwszym sezonie. Przypominam, że nie wiedziano jeszcze, że będzie to taki sukces. I chociaż nagle stał się osobą rozpoznawalną i znaną, w tym samym okresie mówił, że jednak dużo ważniejsze dla niego było to, że ułożył sobie życie prywatne i został ojcem. Od wielu lat jest związany z aktorką Catherine, z którą mieszka w Los Angeles i którą poślubił w przełomowym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Rok ten był przełomowy, właśnie wtedy dostał rolę jako Al Bundy, właśnie wtedy poślubił swoją żonę. I ta rola mężczyzny, który nie ma zbyt wielu zainteresowań, generalnie cały czas jest strapiony, nie lubi swoich dzieci, nie lubi swojej żony, nie lubi swojej pracy. W sumie nawet to, co w telewizji, którą ciągle ogląda, go denerwuje, przyniosła mu niesamowity sukces i, jak sobie pewnie wyobrażacie, również niesamowite pieniądze. Sam Ed jako Al uwielbiał kilka rzeczy w tej postaci, głównie to, że mógł się odnieść do samego siebie, ponieważ Al Bundy też cały czas mówił, że był kiedyś gwiazdą futbolu w szkole i żałował, że mu to nie wypaliło. A po drugie, był wzór, na którym powstała ta osoba, którą jest Al Bundy, ta postać, bo sam Ed mówił, że znał kogoś takiego. Ten bohater przypominał mi jednego z moich wujków. Nie był on co prawda sprzedawcą butów, a sędzią w sądzie apelacyjnym, lecz miał identyczny, samodeprecjonujący rodzaj poczucia humoru. Nic nie jest dobrze i nigdy nie będzie.
Nakręciliśmy ponad dwieście sześćdziesiąt sześć odcinków, a to naprawdę sporo. Wydaje mi się, że jestem jedynym aktorem z serialu, który wystąpił w naprawdę każdej scenie. I wiecie, co sezon to stawka, wynagrodzenie rosło, bo oczywiście nie mogło być już świata według Kiepskich bez głównej postaci, nie dałoby się jej wymienić przecież. Pewnego razu nawet, kiedy już tę stawkę wywindowano, to żeby przypadkiem aktor nie myślał o odejściu, stwierdzono, że dostanie taki prezent i sprawili mu Porsche Carrera, ponieważ nie wypada, żeby taka gwiazda jeździła starym. Wygląda więc na to, że aktor jednak był dość oszczędny, miał szacunek do pieniądza i nie chciał od razu przesiadać się w wielkie nowobogackie fury. Żony też na młodszy model nie wymienił i przepraszam tu za to porównanie i trochę przedmiotowe traktowanie, ale po prostu chciałam spojrzeć z perspektywy panów, czy też pań, bo to wszystko jedno, które odnoszą sukces i potem już nagle chcą też w życiu zmian osobistym. Samochód, nowa torebka czy tam inne gadżety nie zawsze wystarczają przy tej metamorfozie. Był sukces komercyjny, uwielbienie widzów, a także nominacje do Złotych Globów, ale wiadomo, coś za coś. Potem przyszły lata, w których aktor chciałby zagrać coś więcej. I nawet początkowo proponowano mu inne role. Bano się pewnie tej szuflady, ale jakieś propozycje się pojawiały. Tylko że tutaj pojawiał się wielki klops, bo mimo że udało mu się zagrać w kilku filmach, takich jak Giganciki, to jednak w poważnych produkcjach nie udawało mu się występować. Kiedyś nawet miał okazję wystąpić w dramacie pewnym, ale żeby sprawdzić, czy to wszystko ma sens, nakręcono kilka scen i pokazano to publiczności. I problem był taki, że był to dramat i naprawdę nikomu nie powinno być do śmiechu, a kiedy tylko Ed pojawiał się na ekranie, cała publiczność zalewała się łzami ze śmiechu. Nikt nie był w stanie przyjąć, że Al Bundy gra w dramacie i nie jest zabawny. Ostatecznie aktora zastąpiono później innym. Udało mu się zagrać policjanta detektywa w Zbrodni Nowego Jorku, a także badającego sprawy kryminalne porucznika w Obławie. A przygoda z serialem Świat według Bundych zakończyła się dla niego bardzo nieprzyjemnie i nagle. Pewnego dnia niczego nieświadomy wysiada sobie z samochodu, a tu jakaś para nowożeńców krzyczy do niego, że wow, w takim dniu go spotykają, że są fanami, uwielbiają serial i są w rozpaczy, że już nie będzie kolejnych części. Na co aktor mówi, ale jak to? Na co oni, że stacja Fox podała, że tak będzie, że już po prostu koniec ze światem według Bundych. Były to przecieki, ale jednak w mediach o tym huczało, a aktor jakoś od mediów stronił i nic o tym nie wiedział. Później nie ukrywał, że miał pretensje do twórców serialu, bo mówił, że w innych serialach, kiedy ludzie odchodzili, to dostawali nie wiadomo jakie nagrody, jakieś upominki, że były jakieś fety wielkie na pożegnanie, a tutaj po prostu aktorzy dowiedzieli się w trakcie przerwy, że nowego sezonu nie będzie i tyle.
Ale dobre w tym wszystkim jest to, że zaprosił tych nowożeńców na drinka, postawił im tego drinka, razem się wspólnie napili i było miło. Natomiast potem wydarzyło się coś, co pozwoliło mu przełamać ten wizerunek Ala Bundy'ego. Oczywiście nie w Polsce, bo u nas jednak myślę, że do tej pory, gdyby pokazać zdjęcie, to większość osób powiedziałaby, jeśli rozpoznałaby aktora, że jest to Al Bundy. Natomiast w Stanach jest bardzo popularny serial, który nazywa się Współczesna rodzina. I jest ogromnym hitem. Pozwolił też właśnie Edowi odciąć się od tej postaci, która była kiedyś popularna. Serial zgarnął pięć nagród Emmy dla najlepszej produkcji komediowej. Aktor jednak mówi, że kiedy tylko dostał propozycję zagrania w tym serialu, natychmiast się zgodził, bo gdy zobaczył scenariusz, od razu wiedział, że będzie to hit. Sam był trzykrotnie nominowany za rolę Jaya do Emmy, a trzydziestego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku odsłonił swoją gwiazdę w hollywoodzkiej Alei Sław. Myślę, że gdzieś na świecie, w jakimś szpitalu rodzi się właśnie piękna dziewczynka. Gdy dorośnie, zostanie moją żoną w kolejnym serialu. Nie mogę się doczekać tego dnia, żartował wtedy sześćdziesięciopięcioletni aktor, nawiązując do właśnie tego serialu Współczesna rodzina, w którym dużo młodsza aktorka gra jego żonę. To wzruszający moment. Chciałbym podziękować przede wszystkim fanom za to, że stoję w tym miejscu. Bez nich nie ma show, nie ma kariery. Jak widzicie, Ed, a dla nas na pewno Al Bundy, nie zmienił się przez lata. Widać, że trudne dorastanie, trudne dzieciństwo, to, że jego droga życiowa nie była łatwa, że tych pieniędzy całe życie brakowało, sprawił, że nie przewróciło mu się w głowie, mimo że jest bardzo majętnym człowiekiem i żyje na pewno w bardzo komfortowych warunkach. Nigdy nie szastał pieniędzmi, nie odbiła mu tak zwana sodówka. Oczywiście oceniamy po szczątkach pewnych. Natomiast tak, żona wciąż ta sama, doceniana, samochód musieli mu kupić na planie, a kiedy spotkał swoich fanów w ważnym dla nich dniu, to postawił im drina. Ferdek Kiepski pewnie by poszedł na wódeczkę. Chociaż nie wiem, czy pan Andrzej Grabowski postawiłby wódeczkę komuś. Z moich doświadczeń wynika, że jest bardziej niedostępny, ale może kto wie, może w dniu ślubu? Nie wiadomo. Serial Współczesna rodzina zakończył się w dwa tysiące dwudziestym roku, jego realizacja dokładnie. I mimo że Ed już od jakiegoś czasu grał tylko w tym serialu, to postanowił zrobić sobie większą przerwę. Jest już no, dość wiekowym człowiekiem. Chciał trochę odpocząć, trochę czasu poświęcić rodzinie, ale mimo że już latek ma sporo, to jednak są rzeczy, które się u niego nie zmieniają. W latach osiemdziesiątych postanowił, że zacznie trenować jiu-jitsu.
Bardzo się w to wciągnął i nie zmieniło się to do dzisiaj, więc albo sobie wypoczywa, albo się z kimś leje. No i co powiecie? Jak oceniacie ten życiorys? Myślę, że to dzisiaj taki pozytywny, fajny odcinek pokazujący, że są normalne gwiazdy. Wiem, wy to czasem tak się strasznie dziwicie na to. Już pomijając, że mi nie pozwalacie nazywać gwiazdami różnych ludzi, a ja uparta taka jestem. Natomiast fajnie opowiedzieć o kimś, kto jakoś tak miał poukładane przez całe życie w głowie i to poukładanie nie wyszło mu na złe. Dajcie znać, czy jesteście fanami Świata według Bundych, może Świata według Kiepskich, a może chcecie, żebym o innej takiej kultowej na pewno postaci jeszcze opowiedziała w przyszłości. Dawajcie znać, jestem otwarta na propozycje. Pamiętajcie o subskrypcji, odwiedźcie moje social media, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, co u mnie słychać, co się u mnie dzieje. Pamiętajcie, że co niedzielę na moim Instagramie są quizy, możecie sprawdzić swoją wiedzę. W najbliższą niedzielę na pewno będą jakieś pytania o pana Eda właśnie. Także widzimy się tutaj i tam. No i niedługo wracam z nowym odcinkiem. Pa, pa kochani, cześć!